Tego nie miałem jeszcze. Uuu, fajne. Wow! <laughs> Świetne to jest. Kocham tę animację. Tu jeszcze. A nie, to Elena! Sorry, Elena. To idziemy dalej na tą wojnę. Chloe, co ona robi? Już? <laughs> Musiała się pokręcić. Jesteśmy bezpieczni w miarę. Nie! No co to ma być w ogóle?
Jak to wygląda?
A skąd niby mam wiedzieć? To ty masz książkę.
Nie musisz być taka niemiła.
Je tylko uzbroić.
<gasps> Aligator jakiś.
Pierwszy powinien być tuż przed wami.
Ja pierdzielę, no przecież ja się boję teraz chodzić tą wodą. Widzieliście tego krokodyla jakiegoś? Jezus, ja się boję teraz wody.
Hej!
<laughs> Dobra. Wow!
On żyje!
Nie, nie żyję! <laughs> Przepraszam, że tak... O nie! Dobra, żyjemy.
Aha,
Aha! Co my tu mamy, Tenzin?
Rany.
<laughs> Wow! Nic nie zrobiłem!
Karma to cud.
<laughs> To jednak w drugą stronę. O, <gasps> nie! Prawie bym spadł. Oh my gosh.
Jest nad tobą facet, jest nad tobą.
Cholera jasna. Do widzenia.
Jest pod tobą facet, pod tobą.
Gdzie pode mną? Aha, że <laughs> spadł. Jezus, nie załapałem kompletnie. Jedyne co to mogę iść do przodu i jakoś unikać tego, tak? Woo!
Kapıyı kapatın!
Ale one są jakieś wolne takie. Wow, ruszył! <laughs> Razie tyle. W dół. Aha. Nie aż tak w dół, najprawdopodobniej. W dół. <laughs> Tu mam się czegoś złapać? No nie, no czego ja mam się złapać? Halo? Czy po prostu mam przeskoczyć? A w górę, nie w dół. Aha, to jest ten problem, <laughs> który napotkałem. Dostaniesz w kolano zaraz. Nie w głowę, w kolano. To jest gorsze niż głowa. Czyli co, mamy biec po prostu za Eleną? Bo ja bym tak zrobił, ale wiecie. Wow. Serio? Naprawdę? Zawsze coś takiego głupiego po prostu.
Hej!
Pięknie. <laughs> Hej! <laughs> To było cudowne! Tutaj jestem zły troszeczkę na siebie, bo myślałem, że ta gra zakończy się inaczej. A zakończyła się inaczej. <laughs> W nogi, w nogi! Aaaa! No zgiń, przepadnij, frajerzyno. Pięknie. Tutaj te rozdziały trwają o wiele dłużej niż w sumie, wiecie, w poprzedniej części. Ale to chyba dobrze.
Niedobrze.
A, jednak niedobrze.
Zamknięte.
<laughs> No. No i co ten granat mi tu zrobi? Nic mi tu nie zrobi. Kolego, myśl. Wow! W przeciwieństwie do mnie. O cholera. No nieźle.
O cholera.
<laughs> Dokładnie, Nate. Zobaczymy.
Mam.
<laughs> Nathan jak spada mówi mama, a Sally ul. Cudowna. Hotel co? Shangri-La. Wow! Nathan, nie spadamy.
Ale mamy fakt.
<laughs> O nie, jego zwłoki spadły. A! No nie, no umrę tutaj. Jak nic. No ale ja chcę się schować, no, a to ta gra mi nie daje. O, skarb. <laughs> No dobra, coś mi jednak ta gra daje. Ale zgaduję, że możemy sobie skoczyć do tego basenu. Whee! Pięknie. Chociaż to nam wyszło. I hop.
Ładnie.
Dziękuję.
O, miło. Komplementy w końcu. A nie tylko krzyczą na nas wszyscy. <laughs> Hyc. Uuu, a co to przed nami? Coś pięknego, złotego, lśniącego. Uuu. Wow!
W mieszczeniu.
Dzień dobry, przechodzę ci po mordzie. Woo! Jesteśmy zablokowani. Totalnie. No, granat sobie rzuciłem. <laughs> Nie wytrzymam! Ale to było jedyne, co mogłem zrobić. Cholera jasna, no. Puść bombę, ekspert. No bo jak widzę, że już trzymają tą bombę i chcą rzucić, to niech sobie ją rzucą pod nogi, a nie mi na twarz. <gasps> Wow, no co to ma być? No, serio? To ja... Przecież to było perfekcyjne. Kto by się spodziewał, że ktoś z okna nagle wpadnie?
Załatwić go!
O, cholera. No jasne. Jakiś Transformers.
Nie, znów ten mutant. On żyje!
Tak, jeszcze dychumy. Cintamani, halo. O cholera, jasna, jakiś T-Rex.
Co to było?
Dinozaur. Jak nic. Znam się na rzeczy. <laughs> Nie znam się. Tego pistole nie chcę. Tak, tak, idziemy, idziemy, Tenzin. Ja się z nim rozumiem, ja znam cały język już. Lecim, lecim. Aha, nie, no nie.
O, nie! Nie! Jezus! Co to było w ogóle? Co to było? To jest taki fart! Czekaj, daj mi to przeżyć, Tenzin! To była moja chwila, to był mój moment. Boże, przecież ja myślałem, że umrę. Musiałem tutaj, wiecie, 400 IQ odpalić mózg. No nie tak, Nathan. Teraz mamy z minus 2 IQ, nie potrafimy przejść przez drzwi. Dobra, drabinką do góry. Kotek i mysz. Co to jest w ogóle za tytuł? To powinno być czołg, rozpierdziel i masakra. Uciekamy, mieszkańcy, wszyscy, ewakuacja, ewakuacja! Ring, ding, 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 ding. O cholera! Przecież to powinno być nielegalne! Illegal! Illegal!
Gdzie się podziewałeś?
A! Gdzie jesteś, czołgu? Przez 3 sekundy nie jesteś mi straszny. Póki mam jedną rakietę. Pięknie. Teraz już z powrotem jesteś mi straszny. No wychyl się, przecież... A, czy on nie żyje już? On już nie żyje. Za dużo tych walk. Nie możemy załatwić tego rozmową. <laughs> Też mam takie coś. Łap. Szybko, szybko. O, co? No przecież to powinno być nielegalne! Kocham ten soundtrack, zawsze to powtarzam. Ja często gram w jakąś grę dla muzyki. <laughs> Ale nie tym razem, ale wiecie, ogólnie tak mówię. Ten nas wydał, ten nas zauważył. Ten ma dobry wzrok. Zaraz ci wydłubię te oczy, które nas zauważyły. O, frajer. No właśnie. Nie wiem, na co patrzę, ale... <laughs> Ale na coś patrzę. To jest Elena? Tak, to jest Elena. Sorry. Jezus, jaki on jest zgryźliwy.
Ty pierwszy.
No właśnie, frajer po prostu. Już nie mogę się doczekać, jak zdobędę jakieś M4 i ci po prostu <laughs> strzelę w twarz. Nie wiem, jak to nazwać, to pierwsza. Ale takie <laughs> Potem mamy takie a potem... No nie, no szmaciarz mną rzucił o podłogę! Woo! Zostaw ją, frajerze! Woo! Woo! Piu, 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 piu! No nie!
Cholera jasna.
Dokładnie, Nate. Wow!
Taki jesteś pewien?
Piękne, cudowne miejsce. Nie, ludzie Lazarewicza, jak tylko coś znajdziemy. O, Nate'a, co ty tu robisz? Oddawaj ten strzypiec. A ja mówię, nie, nie oddam ci tego. I tak po prostu wiecie, i po prostu tak za każdym razem.